Hejka wszystkim, z tej strony Kitek, a teraz jest kolejny odcinek z MigaWorld razem z Anią, gdzie ja tworzę swoją postać. W końcu będę miał własnego X-Kitka w...
Uuu! MigaWorld!
Czemu mi się z Nunomsami to kojarzy? Nie wiem czemu.
Nie wiem!
Cały czas mam Nunomsy. Czemu Nunomsy? Chcecie Nunomsy?
Piszcie nunomsy!
Pamiętajcie o łapce w górze z dzwonkiem, a my będziemy teraz tworzyć moją postać, mojego Kitka.
Subskrypcji! Uuu, w MigaWorld!
Pierwszy kitek w MigaWorld. Znowu będziemy zbierać dużo zwierzaków.
I żarcia.
Jedzonko? Gdzie? No to co, odpalamy MigaWorld. Kichnąć mi się chce. Kichnąć mi się chce, poważnie. Kochanie.
Pomiń to. Zdrowie.
No mówiłem, no.
Dobra, Kitek, musimy stworzyć teraz kitka. Mamy już muffinkę.
Ej, tutaj nie byliśmy.
No ale zacznij od tworzenia kitka najpierw.
No już, ale niechcąco nacisnąłem i tu ma mały pamięć.
Jasne.
Przedszkole!
Nie spoileruj, idź rób.
Wychodźmy, wychodźmy. Jak się stąd wychodzi? Ja nie umiem.
Nie wiem.
Biedronką?
To ja już ogarnęłam, a ty nie.
Patrz, jaki...
No widzę.
Dobra, na początku idziemy do...
Łabędzia.
Czemu?
No bo fryzjer na samym końcu.
Aha, czyli dopiero później będę robić fryzurę.
Tak.
Gdzie ja mam kitka?
No tam, o to jest, to jest twój kitek, nie musisz pytać.
To jestem ja? To na pewno jestem ja. Ale ja mam dziwną twarz. W sensie na zasadzie mam takiego pioruna.
<laughs> Ej, faktycznie.
Gdzie tu jestem? Idziemy. Ui, czemu to się nie przesuwa? Ja coś nie umiem w to. Chodź, no idź. A może tak muszę.
Eee, zamykasz i teraz wszystko sobie wybierasz.
<laughs> Jeju.
No masz tego pioruna tutaj.
Dobra, zaczniemy od samego początku. Damy mu takie krzaczaste brwi.
O ja nie mogę, znowu kitek przegnie.
O, <laughs> zawsze takie chciałem mieć oczka. Lecimy dalej.
Co? Przecież to jest podbite oko. Chcesz mieć podbite oko?
A, znaczy, że biłem.
A kolor nie zmieniasz? Nie?
Ja mam zielone oczka przecież.
No dobrze, już.
Tak będziemy mieli.
<laughs> Wiecznie zmęczony.
Do tego... Do tego usta. Ty mi zabrałeś już moje.
Ale sobie też możesz się wziąć.
Będziemy mieć razem takie same?
No, będzie tak urocza.
Takie?
No, to są usta właśnie.
Co to jest? A, dobra, nieważne.
<laughs> Yy, tak.
To są policzki. Policzałki.
Chyba co z tym tatuażem? Może go się da zmyć wodą? Zarost?
O, tak będę wyglądał.
O fuj, kitek!
Tak, no dobra, tak.
No.
I ostatnie?
Kolor skóry, ja mam różowy, to już nie skapiaj. Ale tego pioruna trzeba usunąć.
Nie, tak nie. Ale ja mam jakieś takie buzie mam dziwną.
No, to ten piorun chyba.
Mam takie, takie na zasadzie, nie wiem, wyglądam staro strasznie.
No bo taki zarost sobie wziąłeś.
A gdzie to się tu bierze?
No, czemu zmieniłeś usta? Przecież miałeś takie słodkie.
Nie wiem, zepsułem.
Daj mi to! Usta ci zrobimy to takie słodkie, kotkowe. One są... No teraz widzisz, nie mogę znaleźć ich. O nie.
Nie ma ich.
Zepsułeś przecież... O, tu są. Ale ty sobie wziąłeś to coś. I tutaj. O, widzisz?
O.
Ale puczki jakieś inne weźmie.
I tak się jeszcze cztery razy zmienię prawdopodobnie.
Pewnie tak. A tu masz takie... O nie, nie chcę takich kości policzkowych. Nie ma tutaj pieków czy czegoś? O, tutaj masz, okej.
Okej, pasuje.
Mm.
Mogę się tylko tatuażu jakoś pozmyć?
Może zmyj go wodą. Tam było takie mydełko, co ja się myłam z makijażu.
I co mam teraz nacisnąć? Gotowe?
Tak, tak. Ja widzisz tutaj takie coś, takie światełka ci się zapalają. Jesteś gotowy. Kitek.
O nie, coś nie wyszło! Zepsuło się coś! Teraz będziemy w bandażu biegać przez najbliższe dni. O, opaska! Uuu, gorąco!
No Może, okej.
Jej!
Jak Sailor Moon.
Co my tu mamy ciekawego?
Makijaż to sobie daruj.
Czy to jest wąs?
Wąs. Ej, jak słodko.
Ho, ho, mam wąsa!
I to patrz, teraz ten umyj, tu było gdzieś takie do mycia twarzy, to może ty zmyj ten tatuaż.
Nie mogę, bo ja teraz w opatrunku jestem.
Poczekaj, no ale tym można, tu gdzieś było to.
Ja miałem operację.
Hmm.
Co robisz?
Myję ci tatuaż.
Nie da się.
Ej, nie da się naprawdę się go...
To jest mój znak rozpoznawczy.
O nie, wąs ci włożyłam pod bandaż.
Co to jest? Czemu tu jest twarz?
Ojeju, nie zauważyłam tego. To jest creepy.
A, bo tu że łabędź ci zamienia.
Ta gra jest creepy.
I do tego założymy okularki. Wyglądam elegancko.
Wąs masz pod, pod bandażem.
Gdzie jest? No bo wcześniej miałem inaczej.
Musisz go zdjąć i włożyć i teraz z powrotem.
Zgubiłem się. A, tu jest to. Mój wąs.
Nie poznałeś samego siebie?
Mój wąs. I myk!
<gasps> Kąpiel w też czekoladzie?
Mówił.
Czy w błocie?
Nie, to jest w błocie chyba.
Fu, myślałam, że w czekoladzie. I tak czemu ty się cały brudzisz?
Ja nie. <laughs> Haha, nałożył mi maskę.
Błotną?
Nie wiem.
To nie wiesz, a skąd ją wziąłeś?
<laughs> Co to jest?
Okej, dobra, nieważne. Możesz iść do fryzjera wreszcie.
Dobra, lecimy do... Ale jak ja mam do fryzjera iść? O matko! O matko, potrzebuję pomocy. Dobra, idziemy... Albo nie. Jeszcze do... Wskoczymy tu. Jej.
Jej.
Plum.
Uuu.
Dobra, starczy. Czy tu jest coś jeszcze ciekawego? Co my tu mamy? Łabądź, tu byliśmy. O, na sola.
Uważaj na te bandaże.
Niech pani odejdzie, no. O, ale się spaliłem.
Ale solarium jest niezdrowe. Co ty robisz?
Chciałem się opalić. Teraz wejdziemy tu. Ja będę wszystko testować. A, zobacz.
Co?
Się? Zmywam się.
<gasps> Naprawdę?
Chyba tak. Nie, się wydaje.
Światło wyłączyłeś. Faktycznie.
Się wydaje tylko.
Nie, nie wydaje ci się.
Nie wiem.
Zmywasz to tym. No w sumie to ma sens.
Taki natrysk, tak? Chyba. Nie, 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 nie.
Nie, a weź zostaw na dłużej.
Ja już nie wiem.
Poczekaj. Tak, jesteś jaśniejszy.
Dobra.
A to? W takim razie co to robi? Bo ja tego nie rozumiem. Może rośniesz czy coś? Jeśli wiecie, to napiszcie.
sześćdziesiąt dwa. Tu się liczby u góry zmieniają.
Może iloraz inteligencji ci rośnie.
A nie chudne czasem?
No ale jesteś chudy.
Muszę iść zjeść coś. Gdzie jest jedzonko?
Nie ma.
Dobra, lecimy do fryzjera.
Uuu!
Ciastek! On się topi!
No widzisz, masz jedzonko.
Do fryzjera! Kicia sobie robi włoski. On miał fajne okulary.
Cześć, Mufinko.
O, Mufinka, siemaneczko.
Jak kimkolwiek.
Cześć, Mufina.
Hejka. No tak, to by to będzie pasować.
Iu.
Nie robisz sobie irokeza?
No dobra.
O, masz tu odkurzacz nawet.
Gdzie? Andrzejek.
Nie jest Andrzejek. To jest Maciuś.
Jedź, rusz się.
Co ty? Przestań mnie myć odkurzaczem.
Znaczy, chciałem... Nie, przestań, masz koronę, lecimy.
No Kitek, rób sobie fryzurę szybko.
Taką zawsze chciałem.
Nie, nie mieć irokeza. O matko.
O, jak... <laughs> Jak elegancko.
No tak. Nie mówię, że nie.
To jest? To jest. Aha, to jest też do...
Farba do włosów.
Też farba. Ja myślałem, że tylko tam jest farba.
No tak. No bo one wszędzie gdzieś stoją.
Nie.
Wszędzie zawsze jest przecież cały bałagan.
Znajdziemy coś fajnego. To nie, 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 to nie.
Za bardzo wymagający jesteś.
To nie, to też nie.
O.
Nie, no to nie, to nie.
Mm.
Brrr.
Irokez był na tamtym.
O matko.
Nie, wiecie co? Lecę dalej.
Idź sobie zrób irokeza, on był na tym.
Idziemy tu.
Dalej, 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 dalej. Też przy okazji. O, pu, pu. Co ty robisz?
No bo ja nie...
To, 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 stój!
To dół! Mam mieć irokeza? Ojeju, jak ja wyglądam.
Ej, to pasuje do tego tatuażu.
<laughs>
A może podkładem zakryć ci ten tatuaż? Tak! Podkładem.
Coś takiego?
O.
A jak, a czy ja wąsa też mogę sobie tak?
<laughs> Eee, nie, bo to jest sztuczny wąs.
No wąsie, proszę cię. <gasps> Co to jest? Juuu, puma. Kapelusz.
Po to farbowałeś włosy, żeby tam włożyć kapelusz. Wróć tam i weź sobie podkładem twarz.
Robię sobie zdjęcie.
Podkładem twarz.
Jak się robi zdjęcie?
Ale tu się nie da dojść. Screena pewnie. A to? Takie tu? Ty widzisz? A tu lajka.
Serduszko leci.
No to jak na Instagramie.
Like dla kotka.
Zapraszamy na Instagram Kitka i Muffiny. Xkitek, X X Kitek.
Malujemy coś? Mnie? Farbą?
Nie farbą, podkładem, żeby ci ten tatuaż zszedł.
Ale ja chcę ten tatuaż, zmieniłem zdanie.
No to w końcu się nastanów.
Zastanowię się.
A ciuchy? Nie ma tu jakichś ciuchów?
Tu coś jest jeszcze. <gasps> Okularki!
<gasps> Kotki!
Dobra.
Okularki, kotki.
Wąsa zdejmujemy, bo po co nam wąs? Czy jest tutaj coś ciekawego? Zrobimy pranie komuś. Pranie!
Uuu, ale ty dobry. O, tu też można malować po tablicy, tak jak w Toca Boca.
Po, popisaliśmy tablicę. To są ciastka.
Oż ty, ej, ja też chcę ciastko.
<laughs> To są moje ciastka!
Tu są jakieś chrupki. To ja zjem też. O nie, to nie ja.
<laughs> To była karma dla psa.
<laughs> Dobra. Chodź, Kitek, żegnamy się.
No dobra, czyli postacie mamy już zrobione. Tak więc Muffinka, pożegnaj się ładnie.
Pa wszystkim! Pamiętajcie, że jeśli chcecie całą serię MigaWorld u mnie i u Kitka, napiszcie teraz w komentarzu MigaWorld!
Jej!
Pa wszystkim!
Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że kitek wam się podobał.
MigaWorld!
Zmieniliśmy mu wszystko, ale została ta szrama na twarzy. Musimy się go pozbyć jakoś. Albo zostawimy jeszcze, zobaczymy.
Jak coś, to piszcie!
Jeśli chcecie kolejny odcinek, pamiętajcie o łapce w górze.
Subskrypcji!
Tak z takim dzwoneczkiem jakimś takim, on tak wygląda jakoś, tak? <laughs> Już nie przedłużając, a my widzimy się w następnych odcinkach.
Pa!
Cześć!